Dzień dobry moi kochani, zapraszam Was serdecznie na czytanie, co dobrego idzie w Waszą stronę. Czytanie kolektywne, bezterminowe. Poproszę o przekaz dla moich wspaniałych widzów, co dobrego idzie w ich stronę. Proszę Was, moi duchowi przewodnicy, o przekaz dla moich wspaniałych widzów. Co dobrego idzie w ich stronę. Najpierw zobaczmy energię ogólną. No proszę bardzo, jakaś propozycja już tu teraz i tu i teraz mogła mieć miejsce dla niektórych z Was. Propozycja jakaś romantyczna, oferta miłosna w sensie jakieś spotkania, randki, yy, ale nie tylko. Dużo harmonii, ciepła, porozumienia. Bardzo ładna energia, dużo właśnie spotkań, dobrych, miłych wiadomości może mieć miejsce tu i teraz dla Was. I teraz zobaczmy już, co dobrego do Was idzie. Alright, zobaczmy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tak. Co dalej my tu mamy? Ok, słuchajcie. Idzie do Was jakaś osoba w Waszym kierunku, bardzo ustatkowana zawodowo, finansowo i ogólnie w życiu. To może być potencjalny kandydat lub kandydatka na relację lub po prostu ktoś z Waszej rodziny, z kim mogliście dawno się nie widzieć. Zaraz zresztą to dopowiemy, żeby to bardziej sprecyzować. Co dobrego do Was idzie, moi drodzy? Tu jest wyjście z jakiejś, jakiejś bardzo krytycznej sytuacji, która zakończyła jakiś coś w, wasz, w Waszej relacji z tą osobą, czyli wnioskuję, że Wy ją już znacie. Tu, tu mogła mieć miejsce jakaś porażka, jakieś y, ciężkie energie, smutek, rozpacz, zakończenie, ale tu jest wyjście z tej ciężkiej energii. Mało tego, mamy tutaj pojednanie, a niektórych to sfinalizowanie relacji z tą osobą.
Czyli albo ślub, albo po prostu pojednanie, pogodzenie się z jakąś osobą, która jest bardzo pewna, to może być mężczyzna, to może być kobieta, ktoś, kto jest, słuchajcie, wiecie, bardzo, bardzo pewny siebie, przedsiębiorczy, ma poogarniane swoje sprawy życiowe i zawodowe. <clears throat> I teraz tak, ale to równie dobrze może być, słuchajcie, ktoś z waszej rodziny lub przyjaciół, nie tyle, yy, nie tylko yy, mam tutaj na myśli same sprawy romantyczne w tych czytaniach. Yy, Moi drodzy, teraz tak, co dalej jeszcze do Was idzie? Jakiś rozwój, rozwój, jakieś spotkania, znajomości, nowe znajomości z kimś, randki, spotkania, komunikacja z kimś. To również energia, kiedy realizujemy jakieś swoje cele, swoje pasje, swoje zamierzenia, jesteśmy bardzo kreatywni w działaniu, także rewelacja. I teraz tak, moi kochani, co dalej? Będziecie realizować właśnie bardzo podobna energia, tu tylko z tym wyjątkiem, że tu bardziej kreatywnie, tu już tak bardziej uziemieni będziecie, bardziej monetowo, czyli realizujecie, będziecie realizować swoje cele, swoje pasje, swoje zamierzenia, swoje plany, yy, działać do osiąg- w kierunku osiągnięcia sukcesu. Yy, może do Was przyjść również yy, podwyżka, jakiś awans, jakieś profity finansowe. No i słuchajcie, voila, spełnienie marzeń, spełnienie życzeń, czegoś, słuchajcie, chcieć więcej. Zobaczmy jeszcze. Poproszę o ostatnie dwie karty, co do Was dobrego przyjdzie. Dobra, zaraz. Możecie, moi drodzy, zdobywać informacje na jakiś temat lub na czyjś temat, a co za tym idzie, co dobrego do Was przyjdzie, no dowiecie się czegoś bardzo istotnego o kimś lub o czymś. Niektórzy z Was będą zdobywać po prostu wiedzę, co dobrego do Was jeszcze może przyjść. Dobra komunikacja z kimś, jakieś szczere, poważne rozmowy. To może być, moi drodzy, ktoś, kto lubi bardzo dużo analizować, kto posługuje się logiką, ale to Wy również sami możecie być w tej energii, moi drodzy, czyli przeprowadzicie być może jakąś bardzo poważną, szczerą rozmowę z kimś. Nie straćcie głowy w, w jakiejś sprawie. Będziecie również sami dużo analizowali i, posługi, i posługiwali się po prostu zdrowym rozsądkiem.
Również jakaś obiektywna tutaj, moi drodzy, będziecie sprawiedliwi również w, moi drodzy, w ocenie kogoś lub w ocenie jakiejś sytuacji, co jest bardzo dobre. I zobaczmy rady, moi kochani, dla Was. No to już mamy o tych celach, ale to się ponowiło. Realizuj swoje długotrw-, takie terminowe plany, czyli bądź przede wszystkim, co ta karta nam mówi, bądź konsekwentny w działaniu. Jeśli zaczniesz jakiś projekt, to go ukończ. Wiadomo, i nastaw się na to, że to może potrwać dosyć długi okres czasu. Jakkolwiek, yy, jakkolwiek bądź w tym wszystkim konsekwentny. Realizuj swoje cele, swoje pasje, swoje zamierzenia i bądź w tym konsekwentny, ponieważ to są takie plany długoterminowe, coś, co wymaga dłuższej realizacji. Czyli nie trać generalnie cierpliwości. Zobaczmy, co dalej. Znowuż o tych celach. <laughs> Realizuj swoje cele, swoje pasje, swoje zamierzenia. Zadbaj o swoje sprawy zawodowe, finansowe. Dąż do osiągnięcia sukcesu. I ostatnia rada, moi drodzy. Okej, uważajcie na wszelkiego rodzaju jakieś toksyczne osoby, na wszelkiego rodzaju manipulacje. Sami oczywiście również nie działajcie w takiej energii tego diabełka. I moi drodzy, co jeszcze? Wyjdźcie z jakiegoś konfliktu z kimś. Mamy tutaj jakiś konflikt, niekoniecznie z kimś, być może wewnętrzny, więc zadziałajcie w tym kierunku, żeby albo rozwiązać jakąś konfliktową sytuację z kimś lub po prostu unikać takich konfliktowych sytuacji. No i przeanalizować oczywiście jakąś sytuację, aby no, w cudzysłowie pozbyć się jakiegoś wewnętrznego konfliktu, który może mieć miejsce teraz u Was. I poproszę jeszcze o trzy kluczyki anielskie. Dobrze, zaraz podniosę. Ojej. One to właśnie jak te aniołki zawsze fruwają. To... Dobra, mamy. Tylko dajcie chwilę, bo ja teraz muszę jakimś cudem je... Dobra, mamy. Ciesz się życiem. Jesteś dzieckiem szczęścia. Proś, a będzie ci dane. I jeszcze, moi kochani, trzy karty opiekuńcze. Poproszę o trzy karty opiekuńcze dla moich cudownych widzów.
Dobrze, jedną już mamy. Możliwości. Uwolnij się od przeszłości. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. To jest absolutne must have, to jest podstawa <laughs> wszelkich, wszelkich właśnie takich działań, jeśli chcemy jakąś dobrą zmianę w naszym życiu. Dobrze, co dalej? Okej. Jak już się pokazały te trzy, to weźmiemy kolejne trzy. Świadomość. Umacniaj świadomość chwili obecnej. Sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości. Wiara. Nie trać wiary. Wiara umacnia się, kiedy działasz, nie znając efektu końcowego. Absolutnie się zgadzam. Majestat. Ja w ogóle uwielbiam, słuchajcie, te przesłania tych z kart opiekuńczych. Bądź świadomy swojej wartości. Świat potrzebuje Twojej błyskotliwości i wdzięku. Tu mieliśmy majestat, słuchajcie. Bardzo Wam, kochani, dziękuję za uwagę. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze i subskrypcje. Wszystkie osoby, które nie zasubskrybowały jeszcze mojego kanału, bardzo o to proszę i naprawdę z serducha Wam za to dziękuję. To bardzo pomoże mi w rozwoju mojego kanału. Także naprawdę bardzo na Was liczę, moi drodzy. Yy, dziękuję Wam za całe Wasze dotychczasowe wsparcie. Trzymajcie się, buziaki.